Mieszkamy tu w Chęcinach od 5 pokoleń i chyba nie wyobrażam sobie lepszego życia. Wychowałam się na gospodarce i tu jest to miejsce, w którym czuję się najlepiej, więc wybór szkoły średniej był dla mnie prosty. Nazywam się Dominika i chodzę do trzeciej klasy technikum w Miętnym na kierunku mechanizacji rolnictwa i agrotroniki. Do niedawna byłam jedyną dziewczyną we wsi, która potrafiła jeździć ciągnikiem. Dziś jestem jedyną dziewczyną w szkole, która potrafi ciągnik rozłożyć i złożyć. Babcia mówi, że kiedyś to były inne czasy, a dzisiaj dziewczyny biorą los w swoje ręce. Zwłaszcza od kiedy jesteśmy w Unii. W mojej szkole na przykład skorzystali z funduszy europejskich i mamy teraz pełno profesjonalnego sprzętu i to, co wcześniej znałam tylko w teorii, teraz szlifuję w praktyce. Mamy super wyposażony warsztat do mechaniki pojazdowej i praktyki z nowym siewnikiem i opryskiwaczem. Babcia ma rację. Teraz są inne czasy. I cieszę się, że mogę z tego skorzystać. Tata widzi, że robię postępy i że może mi zaufać. Ostatnio sama zrobiłam próbę kręconą i ustawiłam siewnik, a babcia mówi, że już niedługo, jak skończę osiemnastkę, to przepisze na mnie gospodarstwo. I już nawet wiem, co wtedy zrobię. A fundusze mi w tym pomogą.